O, co tam płynie? Bierzemy się za ściąganie, drżyjmy. To co, do tyłu najpierw wezmę.
Poczekaj, bo najważniejsze, żeby... O.
Kurde, myślałem, że to będzie aż tak trudno.
Dobra, dobra. O, panie dzieju.
Ta, zylt, żeby nie wylatał.
Aha. Może jeszcze troszkę do ciebie. O.
Ej, myślałem, że to ciężej będzie.
No, dobra, dobra.
Ty, ale to musiałbym chyba tam sobą łapkę. O, co tam płynie?
Śrut.
<laughs>
Dobra, i teraz tak, ja trzymam.
Dobra.
Tam mamy rurki, nie?
Kurde, jak on sam by to wyniósł. <laughs>
Czekaj, uwaga na nogi.
No. Ty, jak go wyczyszczę, to pójdzie bez... No, jak będzie czysty, to dlaczego mam mi kamień odliczać, którego nie ma?
No dokładnie. Nie, nie, bo on zobaczy, że pusty, to... Idzie na...
Patrzcie, jakie haki!
Patrz, mówiłem, że futryna.
O kurwa. Ty, to tu przejście jakieś było.
Tak.
Ty, to wyjdzie?
Wyjdzie.
To trzeba puknąć, zobacz, futryna.
Wyjdzie u sąsiada w pokoju. <laughs>
A, ty, a może tu mam jakieś pomieszczenie, jakieś przejście, kurwa, coś.
No futryna, bo widzę, że jest.
Dobra, tak go niesiemy? Gdzie jest?
Tak.
Czekaj, żeby się nie wylało tu. O tak.
Mhm, o tak.
Masz za to złapnąć?
Mam. Za bojler.
Kto chce kupić? Tanio, 500 plus. Ja. Ale historia.
Czekaj, bo coś tu kapie.
Kapie? O,